Kolory z imion mojej rodziny oprócz moich, bo jestem Magda. To najpierw moja mama. Bez spacji. Melody. Teraz mój tata. Teraz mój tata. Lemon Seed. <laughs> Jeszcze sprawdzimy mój, ok? Nie. A tak. Bubblegum Pink. Ostatnio się z fioletowego przerzuciłam na różowy i właśnie a taki aci. Mój brat Jakub, bo on ma Kuba. Rozquiz. A jeszcze sprawdzimy Kuba. Nie. Dreamy Chicken. W ogóle to się różni. Teraz mój drugi brat. Sandy Flowers. Jeszcze zrobimy Bartosz i Magdalena. Najpierw Magdalena, my. Czekajcie. O. Bartosz. Nie. So bitch. O, szczurki będą, szczurki. Szczurki to w sumie zwierzę, ale nie pamiętaj. Nie zdradzam imion. Ten kolor chyba już był. Jeszcze zrobimy, jeszcze zrobimy Waksawa. <laughs> Taki był mój ulubiony, ale już nie jest.